Oczywiście, kiedy Jezus opowiada o pannach mądrych i głupich, chcielibyśmy być po stronie tych mądrych. Możemy być nieświadomie po tej innej stronie, bo nie weźmiemy jak połowa z tych panien, nie weźmiemy pod uwagę wariantu złego. W tym przypadku to było opóźnianie się pana młodego. Wszystkie miały lampy, wszystkie miały oliwę. Gdyby przyszedł na czas, wszystkie mogłyby wejść. Rzecz w tym, że coś poszło nie po ich myśli i tak to bywa w życiu. I mamy być gotowi na tę sytuację, kiedy poplączę się, kiedy będzie jakiś trud, kiedy będzie jakiś krzyż. Wtedy potrzebuję i lampy, i oliwy i musimy zawczasu pomyśleć o tym, że nie wszystko będzie gładko się zawsze układało, ale cokolwiek się nie będzie działo, czy będzie łatwiej, czy trudniej niż przypuszczałem, mam być gotowy do tego, żeby trzymać się tego Pana Młodego. Trzymać się Jezusa, trzymać się Pana Boga w każdej sytuacji. I częścią mądrości jest przygotowywanie się też i do czasu trudu i próby.